Cześć siemanko, z tej strony Cloud sto czterdzieści, witam was w kolejnym Minecraft z modami, a dziś aktualizacja moda N P C Custom wersji jeden sześć dwa na jeden sześć cztery. Otóż same obie wersje jeden sześć dwa i jeden sześć cztery nie różnią się niczym oprócz zmianą, po prostu dostosowaniem wersji do Minecrafta. Okej, co dodaje nam wersja jeden sześć dwa? No to spolszczono większość opcji, dziewięćdziesiąt procent opcji spolszczone. Otóż wyświetlenie. Zmieniono tekstury załadowania. Mamy tu na myśli przykładowo oto tekstura, tekstura peleryny, to już było wcześniej, a to mamy za teksturę overlay, czyli po prostu wybór oczu. Jest to przydatne na przykład w nowych dwóch modelach, o których powiem później. Jak widać, mamy różne typy nowych tych oczu. Ten przykładowo typ oczu, bardziej ten typ oczu akurat ma służyć do zombiaka takiego specyficznego. Ok, idąc dalej mamy statystyki. Nadano dźwięk strzału. Otóż w tej oto chwili możemy zrobić motyw, że motyw, że gościu leje nas wodą na przykład. Między innymi można wybrać różne inne dźwięki, które są oczywiście, zaraz wam pokażę, tylko niech ten gościu mnie nie atakuje, które możemy wybrać w statystykach. Opcję pocisku, nie, przepraszam, opcję walki dystans-, dystansowej, random splash i to możemy wybierać pomiędzy różnymi dźwiękami samej gry. Jak to widać, mamy Custom N P C, a tu mamy Minecraft. Odsuń się. Dodano także różne odporności, między innymi odporność na odrzut, między innymi, jak widać, nie odrzucę tego przeciwnika. Przykładowo, zaraz już wam to prezentuję, statystyki odporności. I tu mam odporność na odrzut strzała melee. Melee to jest walka wręcz po prostu. Przykładowo takiego przeciwnika nie mogę odrzucić, ale na przykład działa na niego pa-, y, przedmiot z odrzutem. Czyli jeśli zrobię tak, to mo-, o, o teraz. O. Gdybym robił to ręką, to nic mu się nie dzieje, ale jeśli zrobię to patykiem, to od razu go odrzuca. Idąc dalej, mamy odporność na strzały. Taki przeciwnik, jak widać, nic mu nie robię z łuku. Uderzenie działa, ale odpycha naszego przeciwnika, ale niestety jest odporny na strzały. Idąc dalej, mamy także odporność na walkę wręcz i takiego przeciwnika nie pokonamy, walcząc z nim mieczem. Możemy pokonać go na przykład używając strzał.
I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy.
Na przykład używając strzał i takiego przeciwnika pokonamy. Otóż, a co jeśli przykładowo mamy na przykład takiego neutralnego zombie. Przykładowo nic mu nie robimy mieczem, a na przykład sprawdźmy miksturki.
Miksturka działa, jak to widać. Idąc dalej, dodano dźwięki i możliwość tworzenia spawnery, spawnerów. Otóż takie moby, może, tu są właśnie w spawnerach. Przykładowo ja wybiję ich teraz wszystkich. One mi się zespawnią. No. No szybko, spawnij się, spawnij się. O, przy okazji powiem wam, że dodano dźwięki. Oczywiście jak już było, że przykładowo dźwięk strzału, możemy dodać własne dźwięki.
I wtedy rzuciłem go cegłą.
Przykładowo on rzuca we mnie cegłą i gada.
I wtedy rzuciłem go cegłą. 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 I wtedy
A co w przypadku, jeśli na przykład będzie ich trzech? Otóż każdy z nich będzie odczytywał dźwięk.
I wtedy rzuciłem go cegłą. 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 I wtedy rzuciłem go wtedy rzuciłem go cegłą.
<laughs> Jakie to jest durne.
I wtedy rzuciłem go cegłą. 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 I wtedy rzuciłem go cegłą.
Otóż jak zrobić taki spawner? Przykładowo mamy jakiegoś moba, nie wiem, weźmy sobie na przykład właśnie chuligana. Mamy tak, pierwsza opcja jest spawn, usuń, bądź mob spawner. Bierzemy oczywiście mob spawner i mamy spawner. I mamy dwu, dwa spawnery.
I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą.
Otóż oprócz dźwięków ataku mamy także dźwięki na przykład dialogów. Przykładowo podchodzę do takiego Tiakono, czy jak on tam ma na imię, a on mnie przywita.
Hello.
Jak widać bardzo ładnie. Mało tego, możemy na przykład dodać zamiast dźwięków właśnie na przykład hello, czy takiego, nie wiem, zaraz zobaczymy, nie wiem. Mamy tu różne dźwięki, które dodajemy już, pokazuję w jaki sposób. Otóż mamy dialogi, bierzemy opcje dialo- dialogowe, to jest przykładowo ten dialog, który utworzyłem i tu mamy opcję wybrania,
Goodbye.
w której na przykład wybieramy, co ma nam powiedzieć. Teraz zamiast hello powie nam goodbye.
Goodbye.
No dokładnie. Możemy także zrobić to samo z utworami. Przykładowo teraz odpalając go i czytając jego dialog, dos- będę miał podkład muzyczki.
Goodbye.
Jak widzę, chyba tutaj dodałem jakiś dziwny dźwięk. Jak widać, wyłączam jego dialog, a muzyczka dalej leci. Zaraz tylko sobie ją wyłączę.
Goodbye.
Ok, można ustawić także regenerację naszego N P C. Czy nasz N P C ma regenerować swoje życie? Gdzie tu jest? Mm.
Statystyki Genheal, tu można to ustawić. Idąc dalej, mamy warianty taktyczne, nowe warianty taktyczne, które bierzemy w S I. Otóż tu mamy właśnie takie warianty taktyczne, które wszystkie za chwilę omówię. Pierwszym z nich jest rush, rush, czyli pędzić. Taki N P C, gdy ma włączone pędzenie. Hmm, może łuk wezmę jakiś. Gdy ma włączone pędzenie, będzie sprintował do nas i pędził. Znaczy nie, po prostu będzie do nas leciał. Obojętnie co by się nie działo, będzie do nas leciał. Jeśli ma sprint, to poleci sprintem. Jak widać, aż mu się stopy trzęsą. Ok, idąc dalej, kolejnym wariantem taktycznym jest unik. Nie wiem, na czym to dokładnie polega, ale wydaje mi się, że N P C powinien unikać naszych ataków. Jak widać, poleciał znów na wprost zamiast po bokach. Przynajmniej tak jest według tłumaczenia. Jak w rzeczywistości zobaczymy. Kolejny jest ambush, czyli zasadzka. Nie na, na czym dokładnie ta zasadzka polega. Tu zrobiłem sobie taki mały labirynt. I powinien N P C mnie tutaj zaatakować od tyłu jakoś. Jak widać, ja go widzę niestety. Może zasadzka ma na myśli na to, że na, na nas skacze, o tak, ale nie chcę was okłamywać. Kolejnym typem taktycznym jest stalking. Otóż N P C nie musi wcale nas widzieć, aby nas zaatakować. Wystarczy, że nas wyczuje, co zaraz zaprezentuję. Będzie można to zauważyć na tej oto mapie. On mnie wcale nie zobaczy, a mnie wyczuje. O, jak widać, już idzie. Mało tego, do N P C-ów oczywiście można dodać różne dźwięki, które jak widać z tego zombiaka, znaczy pomyślicie, że to zwykły zombiak. Ale niestety to jest N P C. Jak widać, wystarczy, że jestem w jego zasięgu, on natychmiast do mnie idzie. Obojętnie co by się nie działo. On wie, gdzie ja idę. Dobra, idąc dalej, mamy kolejny typ taktyczny, Surrounded, czyli otoczenie. Otóż takie N P C-ty, na przykład jak tutaj chuligani,
I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą.
będą nas otaczać.
I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą.
Jak widać, biegają naokoło, tak abym nie mógł się do nich zbliżyć.
I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą. I wtedy rzuciłem go cegłą.
Ok, już się ich pozbyłem. Kolejnym typem, kolejną nowością, którą daje N P C, N P C, Custom N P C, są N P C-ty takie jak golemy oraz endermani, które możemy oczywiście wybrać tutaj.
No cóż, to już wszystko, jeśli chodzi o Custom N P C w wersji jeden sześć dwa na jeden sześć cztery. Otóż jak dla mnie jest naprawdę epicko, teraz można stworzyć naprawdę epickie custom mapy z wykorzystaniem tego oto moda. Przykładowo idziemy sobie na przykład do miasta i, i zaczyna nam jakaś muzyczka grać czy coś. A, otóż już bym zapomniał, oczywiście muszę wam powiedzieć, jak wgrać taką muzyczkę. No cóż, widzimy się już za chwilę. Okej, na początek musimy mieć jakiś utwór, przykładowo tu jest, przykładowo tu mam mój utwór Cegła, który, no wiecie, tam było, zaraz go rzucę cegłą, czy coś w tym stylu, w każdym bądź razie musimy wejść w jakiś, znaleźć jakiś konwerter, przykładowo M P trzy O G G. Ja sobie korzystam z online, o ile dobrze widzę. Tak, ta strona, polecam ją, sam z niej korzystam, jest bardzo fajna. Tutaj po prostu wrzucamy plik, potem konwertujemy, tu są ustawienia i to wszystko. Dostajemy, on automatycznie pobiera go nam. Ok, gdy już mamy taki utwór O G G, nie M P trzy, tylko O G G, wchodzimy do folderu, no i są różne poradniki, jak wgrać taki dźwięk. Jednym z nich jest przykładowo, jak mamy świat, nie wiem, na przykład mamy ten nasz świat, to tutaj mamy Custom N P C, powinno się nam powiedzieć Resource, Music Sound i tutaj po prostu wgramy tu lub tu. W każdym razie u mnie to nie działa, jak tu widać mam ten dźwięk, ale on nie działa w ogóle, więc ja postanowiłem zrobić jeszcze inaczej. Spróbowałem zrobić to tutaj, Custom N P C, Resource, Music, Sound. Tutaj też nie działało. Otóż jak to się mi udało, że w końcu to mam? No to wchodzę do folderu Mods, w którym mam Custom N P C. Wchodzę do Assets, Custom N P C. No i tutaj mamy Sound, czyli dźwięki, Music. Przykładowo ja sobie stworzyłem nowy folder My, czyli moje, Sound, My i to mam swoją, tą swoją cegłę. No cóż, to jest wszystko, jeśli chodzi o wgrywanie. Polecam właśnie w robieniu tutaj, jeśli nie wyjdą wam dwa poprzednie sposoby, albo od razu tutaj nie będzie zbędnych bajerów. No cóż, to już wszystko, jeśli chodzi o tego moda. No cóż, jeśli oczywiście film się spodobał, nie zapomnijcie ocenić go pozytywnie. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam.